Witajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie tą oto postać. Jest to Melody. Jak tu widzicie, będzie dopiero w Brawl Starsie za 6 dni, za 7 tak naprawdę. Tu w ogóle już jest ten skin za darmo w sklepie, jak sobie go kupisz. Ale ja będę testował go tak naprawdę w już praktyce. Ja już go testowałem, więc w miarę wiem, jak on się zachowuje, jakiego ma ulta i tak dalej. W ogóle dziwnie chodzi. Bum! Bum! Pana to! Pana to, co ja zrobiłem! Leci do Daryla! Tak! No co? Nie, bo zły guzik kliknąłem. Brawo, Shelly! Woohoo! Już. No co to było? Odwdzięczę się. No idź po te klejnoty, no. Daryla! Jest! No! Uciekaj, Melody. By niewidoczne było, no. Ha! Co to było? Co to było za akcja, widzowie? Ej! Ja to do mecza biję. No jak ja nie trafiłem? On się do mnie wkurzył. Siema, mordo. Jest. Tak więc, jak widzowie widzicie, Melody to jest potężna postać. W ogóle to jest moje konto w Brawl Starsie. Jeśli chcecie więcej odcinków z Brawl Starsa, zostawcie dużo łapek w górę. Cześć!